Kiedy byłem starszym nastolatkiem, pisze Alberto, postanowiłem, że będę studiował antropologię, żeby móc podróżować do egzotycznych krajów i poznawać ludzi nieskażonych przez cywilizację. Podczas podróży do amazońskiego lasu deszczowego, gdzie pływałem kajakiem do wiosek, w których nigdy nie widziałem napojów słodzonych w puszkach, stwierdziłem, że ludzie nie cierpią tam na demencję, raka ani na choroby serca. Mieszkańcy lasu deszczowego stosowali dietę złożoną głównie z roślin i od czasu do czasu ryb lub dziczyzny. Wiedzieli, że rośliny aktywują geny odpowiedzialne za naprawę i regenerację oraz pozwalają im cieszyć się długim i zdrowym życiem. Przepisy kulinarne zawarte w tej książce opracowano z myślą o tym, żebyś odmłodniał. Wykorzystują one mądrość mieszkańców lasu amazońskiego i aktywują systemy naprawy i regeneracji występujące w każdej komórce ciała. Uruchamiają banki komórek macierzystych, gotowych pomóc Ci w budowie nowego ciała, które będzie przeciwstawiało się starzeniu i zmniejszy ryzyko zachorowania. Ten plan żywieniowy opiera się na czterech zasadach. Posłuchaj teraz. Stosuj głównie dietę roślinną i od czasu do czasu jedz ryby i jajka, nie częściej niż raz w tygodniu. Ogranicz spożycie tłuszczów nasyconych z mięsa i sera. I wyeliminuj cukier lub wszystko, co w jelitach zmienia się w cukier. Na przykład zboża przetworzone. Jedz mnóstwo owoców, ale tylko po południu. Jedz tylko 2 posiłki dziennie w 8-godzinnym oknie żywieniowym. Oznacza to rezygnację ze śniadania, jak w moim przypadku, lub kolacji. Nie jedz niczego na 3 godziny przed snem. Suplementuj witaminę B-kompleks, witaminę D3, DHA, kwas dokozaheksaenowy i codziennie przyjmuj multivitaminę z minerałami. Śmiej się serdecznie. Łatwo wybaczaj. Książka Sprawny mózg i zdrowe jelita bazuje na przełomowych odkryciach naukowych i starożytnej mądrości. Powiem Wam, że ja bardzo lubię takie właśnie połączenie tego, co od tysięcy lat ludzie stosują, żeby unikać chorób, żeby być zdrowym i żyć długo, z najnowszymi odkryciami naukowymi, które potrafią wytłumaczyć nam dzisiaj w naukowy sposób, dlaczego metody, rośliny stosowane przez starożytnych szamanów działają na nas, prawda? Jak te mechanizmy wszystkie działają. Więc dlatego myślę, że książki Alberto Villoldo są bardzo ciekawe. Wydawcy The Lancet, najbardziej prestiżowego czasopisma medycznego na świecie, stwierdzają, pozew przeciwko nauce, medycynie jest jasny. Spora część literatury naukowej, może nawet połowa, może być po prostu nieprawdziwa.
Jak bardzo możemy zaufać współczesnej medycynie i lekarzom występującym w telewizji, którzy mówią, co jeść, żeby dbać o zdrowie. Zachęcamy Cię do tego, abyś sam dla siebie był naukowcem, abyś odkrył, co służy Twojemu ciału i abyś zmienił kuchnię w laboratorium. Ja, pisze Alberto Villoldo, musiałem to zrobić. Musiałem znaleźć nową wątrobę. Jako antropolog medyczny spędziłem wiele lat na podróżach do odległych obszarów Indonezji, Indii i Amazonii, przez które poczułem się zmęczony i nabrałem uprzedzeń. Wiedziałem, że muszę pójść do lekarza, a gdy już to zrobiłem, diagnoza była gorsza niż się spodziewałem. Poinformowano mnie, że w mózgu i wątrobie mam pełno pasożytów. Moja wątroba obumierała, a lekarze przynaglali, bym zapisał się na listę oczekujących na przeszczep. Było to kilka lat temu. Książka jest napisana w 2019 roku. Dzisiaj czuję się lepiej niż kiedykolwiek przez kilkadziesiąt ostatnich lat. I mam nową wątrobę, serce i mózg. Wszystkie narządy mam jednak własne. Dowiedziałem się, jak zbudować nowe ciało poprzez obudzenie zdolności organizmu do produkcji komórek macierzystych w celu naprawy i budowy nowych tkanek i narządów, które są młode, zdrowe i pełne energii. Teraz pomagam innym w transformacji ciała i usprawnianiu mózgu, tak aby młodnieli zamiast się starzeć i żeby ich czas życia w zdrowiu równał się czasowi trwania życia. Bez względu na to, czy masz 30 lat czy 80, możesz aktywować naturalne systemy regeneracyjne organizmu, które umożliwiają odwrócenie procesów starzenia się. Dzięki zmianie diety możesz pokonać trzech jeźdźców apokalipsy świata zachodniego: demencję, raka i choroby serca. Optymistyczniej spojrzysz w przyszłość, gdy odkryjesz, jak szybko można zbudować nowe ciało, które błyskawicznie się leczy i jest coraz starsze, ale jednocześnie spada ryzyko chorób związanych ze starzeniem się. Będziesz coraz starszy, ale możesz przestać się starzeć. Co poszło źle? Gdzie popełniliśmy błąd w żywieniu? Można by powiedzieć, że stało się to w ciągu ostatnich mniej więcej 100 lat, podczas których odkryliśmy sposoby przetwarzania żywności i wytwarzania produktów o podniesionej wartości, np. chipsów ziemniaczanych. Średnia cena półkilogramowego opakowania chipsów ziemniaczanych, wyprodukowanych przy użyciu toksycznych olejów roślinnych i z dodatkiem konserwantów w Stanach Zjednoczonych wynosi $5,60, natomiast pół kilograma ziemniaków kosztuje około dolara. Antropolog Jared Diamond lokuje problem dużo wcześniej. Wskazuje na zmianę, która zaczęła się 10 tysięcy lat temu, rewolucję agrarną, w wyniku której zostawiliśmy za sobą paleolityczną kulturę zbieracko-łowiecką, a podstawą naszego żywienia stały się uprawiane przez nas zboża w miejsce zbieranych roślin zielonych.
Ta zmiana w sposobie odżywiania, którą Diamond określa mianem najgorszego błędu w dziejach gatunku ludzkiego, poskutkowała wieloma wiekami wojen i społeczeństwami, w których występowały zasadniczo trzy grupy ludzi: okrutni panowie, bezlitośni wojownicy i bezradni niewolnicy. Gdy przestaliśmy być zbieraczami i staliśmy się rolnikami, przestaliśmy również jeść spośród mniej więcej 50 tysięcy jadalnych roślin zielonych w ogrodzie natury i zaczęliśmy jeść zaledwie jedno lub trzy zboża, w zależności od miejsca zamieszkania, kukurydzę, pszenicę lub ryż. Żadne z nich nie jest zielone. Dostarczały nam węglowodanów i kilku substancji odżywczych, ale nie dbały o nasze zdrowie. No właśnie, aby dbać o zdrowie, trzeba się odżywiać kolorowo, widzicie. Lepsze paliwo dla mózgu. Na przestrzeni ostatnich 100 lat, kiedy to nasza dieta w 85% składała się z przetworzonych zbóż, organizm człowieka i jego mózg przystosowały się do funkcjonowania na glukozie, czyli cukrach. 1000 lat temu przeciętny Amerykanin czy Europejczyk zjadał ponad 2 kg cukru rocznie. Dziś to spożycie wzrosło do aż, no ciekawe, zgadniesz, 84 kg cukru i 91 kg pieczywa i makaronu, które w jelitach zamieniają się w cukier. Skutek w postaci wysokiego wskaźnika zapadalności na cukrzycę jest ewidentny. Jeśli chodzi o mózg, to obecnie kieruje nami prymitywny układ limbiczny, którego paliwem jest glukoza. Jesteśmy zdominowani przez jego cztery programy funkcjonowania: lęk, niedostatek, walkę i drapieżną seksualność. Mózg rozwinięty, kora nowa, lubi karmić się tłuszczami, zwłaszcza ketonami. Ketony to substancje powstające w wątrobie wskutek rozkładu tłuszczów. Zapobiegają rozkładowi tkanki mięśniowej, do którego dochodzi, gdy organizm nie dysponuje innym paliwem. Gdy nasi przodkowie pościli lub głodowali, ketony powstające z rozkładu tkanki tłuszczowej zapewniały paliwo ich ciałom i mózgom. Ketony to dla mózgu paliwo odrzutowe, umożliwiające wyższemu mózgowi optymalne funkcjonowanie. Niższe mózgi, mózg R i mózg M, które trzymają nas w szponach lęku i niedostatku, świetnie funkcjonują na paliwie w postaci pieczywa i ciast. Natomiast wyższy mózg dławi się wtedy i zatyka. A więc to, jak myślimy, wynika również z tego, czym się żywimy. No proszę. Książki kucharskie rzadko odwołują się do duchowości. Jednak ta książka odwołuje się do niej, ponieważ zdrowie fizyczne, a nawet emocjonalne i psychiczne poprawia się dzięki poczuciu przynależności i bycia częścią większej całości. Wszyscy jesteśmy dziećmi jednej matki, Matki Ziemi. Nasze ciała zaś są częścią jej ekosystemu.
Nie jesteśmy zbiorem części, które trzeba leczyć lub wymienić, gdy się popsują. Nie wyleczy się chorego serca bez zwrócenia uwagi na jelita i mózg oraz na ogródek i kuchnię. Dla szamanów z Amazonii istnieje tylko jeden sposób na zdrowie. Dobry związek i równowaga ze wszystkim. Przetrwanie najmądrzejszych, to też chciałem wam przeczytać. Natura faworyzuje najmądrzejszych. Powszechnie mówi się o przetrwaniu najlepiej przystosowanych, ale jeśli przyjrzymy się historii życia na Ziemi, staje się jasne, że inteligencja jest ważniejsza niż mięśnie i zęby. Starożytni mędrcy wierzyli, że trzy gatunki, o których mówiłem już wcześniej, wieloryby, delfiny i ludzie, to stróże ziemi, najmądrzejsi strażnicy lądów i mórz. Na przestrzeni dziejów my, ludzie, źle korzystaliśmy ze swej inteligencji. Niszczyliśmy planetę i toczyliśmy wojny. Teraz zaś cierpimy na alienację i choroby psychosomatyczne. No zastanówcie się, czy tak nie jest. Czy wręcz to nie przybiera na sile ostatnio, prawda? Dziś natomiast musimy wykorzystywać inteligencję do tworzenia piękna, pokoju i zdrowia. Matka Natura wyposażyła nas w narzędzia do nawiązywania lepszych relacji z życiem na planecie. Musimy ją szanować i przestać ją niszczyć. W zamian obdarzy nas wszystkim, co potrzebne, abyśmy wiedli długie i zdrowe życie. Wyższy mózg może programować nas epigenetycznie na długowieczność i zdrowie. Wtedy będziemy mogli odwyknąć od hormonów stresu i ograniczających przekonań starego mózgu ssaczego. Gdy tak się stanie, będziemy mogli zacząć tworzyć chemię mózgu sprzyjającą zdrowiu, spokojowi i szczęściu. Dokonuje się tego za pomocą serotoniny, hormonu uzdolniającego szyszynkę do produkcji dimetylotryptaminy, DMT, substancji określanej mianem molekuły duszy lub molekuły szczęścia. DMT występuje nie tylko w ludzkim mózgu, ale także w naturze. Wytwarzają ją rośliny, w tym drzewa i zwierzęta. DMT jest również głównym składnikiem ayahuaski, silnego wywaru przyrządzanego przez szamanów z Amazonii, służącego do odbywania podróży wewnętrznych. Molekuła szczęścia pozwala nam doświadczać jedności i rozumieć nasze miejsce w kosmosie. Wspaniałe jest to, że mózg człowieka może produkować DMT podczas snu, medytacji, uprawiania miłości i w chwili śmierci. Mózg nie może jednak tego robić, gdy jest zalany hormonami stresu. Najpierw musimy się uspokoić i zmienić sposób odżywiania, czemu w całości poświęcona jest ta książka.
Spożywana przez nas żywność programuje nasze ciała albo na zdrowie i długowieczność, albo na chorobę. Obecnie wiemy, jak dochodzi do regeneracji organizmu i mózgu. Korzystając z tej wiedzy wraz z mądrością starożytnych możemy dokonywać optymalnych wyborów dotyczących tego, jak, co i kiedy jeść. A później mamy rozdział napisany przez drugiego autora, czyli Conny'ego Andersona, który jest słynnym szefem kuchni. O korzeniach tureckich, mieszkającym w Stanach Zjednoczonych, pracował w słynnym Four Seasons, hotelu super eleganckim w Beverly Hills, pomaga znanym postaciom, pracował z Oprah Winfrey, z Morganem Freemanem, jako ich ekspert od zdrowego gotowania. Ja nie będę tutaj czytał tego jego rozdziału, chciałbym wam przeczytać teraz o kilku rzeczach, które warto robić, co radzą autorzy. Rośliny mocy jako podstawa posiłków. Głównym elementem diety Zbuduj nowe ciało, o którym jest ta książka, są rośliny mocy. Warzywa, liście, korzenie, byliny kwitnące i zioła, które aktywują geny sprzyjające zdrowiu i dezaktywują geny odpowiedzialne za choroby. Dziś nazywamy je modyfikatorami epigenetycznymi. Ja wam teraz przeczytam już o przykładach kilku roślin. Prawdziwi mocarze, czarne jagody. Akurat teraz rosną w lesie, więc jeśli znajdziesz, to zjadaj. Czarne jagody to prawdziwe gwiazdy, jeśli chodzi o zawartość substancji fitoodżywczych. Mają wysoką zawartość pterostylbenu, żelaza, selenu i cynku oraz błonnika. Zawierają polifenole pokonujące barierę krew-mózg i chronią mózg. Podnoszą poziom SOD i BDNF właśnie. Pamiętaj, ten ostatni przyczynia się do powstawania komórek macierzystych w mózgu, które z kolei umożliwiają naprawę hipokampu, czyli ośrodka uczenia się. Ja preferuję jagody mrożone, które zebrano, gdy były najdojrzalsze i przyrządzam z nich koktajle. Dalej mamy rozdział o tym, jak przechowywać żywność, w ogóle jak przygotować swoją kuchnię laboratorium. Przechowywanie świeżej żywności. Najlepszym sposobem przechowywania świeżych warzyw kupionych w sklepie lub na bazarze, bo już pewnie macie ochotę teraz pójść i kupić sobie coś zielonego, albo uprawianych we własnym ogrodzie, jest trzymanie ich w lodówce, ale nie mytych, ponieważ umycie ich w wodzie chlorowanej sprawi, że zaczną pleśnieć. Wyjątkiem są warzywa korzeniowe, takie jak marchew, cebula, czosnek, rzodkiew, buraki, rzepa, czerwone lub fioletowe ziemniaki oraz dynie. Ich nie trzeba przechowywać w lodówce, wystarczy trzymać je w chłodnym i suchym miejscu, ale ziemniaki i cebulę przechowuj osobno. Natomiast bakłażany i ogórki można przechowywać albo w chłodnym i suchym miejscu, albo w lodówce.
Dymkę i pory, a także cukinię, patisony, warzywa krzyżowe, np. kalafiory, brokuły i brukselkę, one są bardzo ważne, można przechowywać w niezamkniętych torbach z silikonu lub tkaniny w specjalnej szufladzie lodówki. W ten sam sposób można przechowywać paprykę albo zawiesić ją w kuchni do zasuszenia. Natkę pietruszki, kolendrę i szparagi należy umieszczać w słoiku z wodą i wstawiać do lodówki. Pomidory należy przechowywać raczej w chłodnym miejscu niż w lodówce. Wtedy będą smaczniejsze. Krzaki pomidorów koktajlowych można wyciąć pod koniec okresu wzrostu i zawiesić do góry nogami w piwnicy lub garażu. Zielone pomidory same dojrzeją. Awokado trzymaj w misce w kuchni, natomiast jabłka przechowuj w lodówce, w torbie papierowej lub misce. Świeże jagody umieszczaj na ręczniku papierowym lub ściereczce w otwartym pojemniku. Pamiętaj, żeby je myć przed jedzeniem, a te, których nie zjesz w ciągu 3 dni, zamroź. Zioła staraj się jadać świeżo zerwane. Można też przechowywać je w lodówce. Owiń je w wilgotną ściereczkę i umieść w specjalnej szufladzie lodówki. Zioła można też suszyć i przechowywać w lodówce lub zamrażarce. Jeśli chcesz przyrządzić pesto, posiekaj bazylię z orzechami i dolej zdrowego oleju. Przechowuj w lodówce lub zamroź. Przełóż do foremki do lodu, tak aby móc wyjmować później małe porcje. Aby jednak zbudować nowe ciało, będziesz jadł świeże produkty, a nie pakowane. Przejrzyj teraz lodówkę, zamrażalnik i spiżarnię. Jeśli znajdziesz któryś z wymienionych teraz produktów, wyrzuć je do śmietnika. Słodycze, napoje słodzone, ciastka, ciasta, babeczki. Wszystko to będzie musiało zniknąć. Jeżeli lubisz napoje słodzone, przestaw się na picie wody lub herbat ziołowych. Możesz pić kawę, ale bez cukru i mleka. Suszone owoce. W suszonych owocach jest zbyt wysoka koncentracja fruktozy w jednej porcji. Zapewne jadłeś więcej suszonych moreli niż świeżych. Bułki, chleb, krakersy, makaron, pizza, ciasto kruche i płatki śniadaniowe o niskiej zawartości błonnika. Wszystkie te produkty odznaczają się wysokim indeksem glikemicznym. Produkty o wysokiej zawartości błonnika, np. owies łamany lub płatki owsiane górskie, mogą być. Skoncentrowane cukry naturalne. Miód, stevia i syrop klonowy są zdrowsze od wielu innych cukrów, ale przechodząc na sposób odżywiania zgodny z programem Zbuduj nowe ciało, Przestaw je w głąb szafki. Nawet małe ilości tych produktów zjedzone rano zatrzymają proces naprawy i regeneracji organizmu. Od czasu do czasu będziesz mógł zjeść małą ilość miodu lub innego cukru naturalnego, ale dopiero wtedy, gdy odzwyczaisz się od cukru. Traktuj cukry jak narkotyki rekreacyjne, bo badania pokazują, że cukier uzależnia nawet bardziej niż kokaina. Nie będę wam tu czytał o tych badaniach, bo są trochę przerażające. Owoce o niskiej zawartości błonnika to jest kolejna rzecz, której trzeba unikać. Indeks glikemiczny dowolnego produktu można sprawdzić online. Jeżeli jego wartość przekracza 50, nie jedz go, dopóki przez jakiś czas nie będziesz na diecie zbuduj nowe ciało. Wysoki indeks glikemiczny mają na przykład papaja, ananas, arbuz czy banan. Na razie jedz świeże lub mrożone jagody leśne. No proszę, mamy akurat szczyt sezonu jagodowego teraz, kiedy nagrywam ten odcinek. Kolejne rzeczy, które należy wyeliminować, to oczywiście wszystko zawierające aspartam, sacharynę, sztuczne słodziki, aczkolwiek tych nowych substancji zastępujących cukier jest teraz mnóstwo i nie wszystkie są szkodliwe, jak się okazuje, więc warto poczytać, które można, bo po prostu przepływają przez nasz organizm na przykład i w ogóle nie zostają strawione. Żywność pakowana, która zawiera ukryty cukier, to kolejny złoczyńca, którego należy eliminować. Czytaj etykiety wszystkich produktów pakowanych, w tym dressingów do sałatek, żeby sprawdzić, czy zawierają cukier. Prawie wszystkie go zawierają, więc z nich zrezygnuj. Będziesz przyrządzał własny dressing sałatkowy z ziół, zdrowych olejów i octów. Każdy produkt, którego twoja prababcia by nie znała, to jest kolejna rzecz do wyeliminowania. Żywność przetworzona traci smak i błonnik. Cukry, sól, sztuczne aromaty, sztuczne barwniki i konserwanty dodawane są w celu przywrócenia smaku utraconego w procesie przetwarzania oraz w celu zachowania okresu trwałości. Jeszcze chciałem Wam przeczytać jedną rzecz bliską mojemu sercu. Obalamy mit wołowiny, piszą autorzy. W Stanach Zjednoczonych hoduje się około 30 milionów sztuk bydła mięsnego, lecz mimo iż wołowina stała się wszechobecna, nie należy jej jadać. Ludzie nie są z natury mięsożerni. W przeciwieństwie do innych zwierząt mamy tępe kły i krótkie, miękkie paznokcie. Nie mamy długich kłów ani twardych, ostrych pazurów niezbędnych do rozszarpywania zdobyczy. Lwica zanurza szczęki w ciele zdobyczy i kręci głową, żeby urywać kawałki mięsa, ponieważ nie potrafi przeżuwać, tak jak my. Połyka kawałki mięsa w całości. Następnie jej silne kwasy trawienne rozkładają mięso i zabijają wszelkie bakterie. Potem posiłek trafia do krótkiej okrężnicy, skąd jest szybko wydalany.
Ludzie mają zęby trzonowe, które mielą pokarm, dzięki czemu możemy przeżuwać i trawić rośliny błonnikowe. Mamy bardzo słaby kwas żołądkowy, niezdolny do łatwego trawienia mięsa. Mamy też bardzo długie jelita, dzięki którym możemy trawić pokarmy roślinne. Możemy zatem jeść mięso, ale nie musimy. Substancje odżywcze możemy czerpać z roślin. Pomijając naszą anatomię, przeznaczoną głównie do jedzenia roślin, musimy pamiętać, że zwierzęta są święte. Anima to rdzeń słowa animal, które oznacza duszę Matki Ziemi. Owszem, nasi paleolityczni przodkowie jadali mięso od czasu do czasu, ale tylko wtedy, gdy jedno z dzieci Gai oddało swe ciało w darze. Ludzie prehistoryczni zjadali mięso, którym byli obdarowywani. Opanowanie umiejętności zabijania dużych zwierząt, które dostarczały dużych ilości mięsa, zajęło im sporo czasu. Białko zwierzęce intensyfikuje funkcjonowanie szlaku mTOR. To jest coś, o czym warto wiedzieć, i zwiększa prawdopodobieństwo przedwczesnego zestarzenia się i śmierci w młodym wieku. Szanuj mądrość swego ciała i zwierzęta, z którymi dzielimy tę planetę. Zminimalizuj spożycie produktów zwierzęcych. Pisze Alberto Villoldo i Conny Anderson w książce Sprawny mózg i zdrowe ciało. Oryginalny tytuł to Zbuduj nowe ciało.